Szukasz produktu, który powiększy Twoje oko i zrobi to za pomocą kilku pociągnięć? A może jesteś jedną z tych kobiet, która ma rzadkie, króciutkie rzęsy, które wydaje Ci się, że nie jesteś w stanie w żaden sposób pomalować, żeby były widoczne. Przychodzę dzisiaj do Ciebie z rozwiązaniem ponownie. Dziewczyny, przedstawiam Wam rzęsy w płynie, czyli tusz, który zrobi, zobaczcie, taki efekt. Ja dzisiaj dołożyłam do tego tuszu odrobinę czarnej kredki, którą dałam tutaj w kącik na górną powiekę. Eee, I każdy z tych produktów możesz zakupić u mnie, a ten tusz Wam bardzo polecam, dlatego że on zrobi Wam efekt trzykrotnej gęstości rzęs, yy, czyli ta rzęsa, którą masz dzisiaj, będzie trzy razy bardziej zagęszczona, będzie prawie dwa razy dłuższa od tej, którą masz dzisiaj. I to jest tusz, który pielęgnuje rzęsy przy okazji, więc ja bardzo, bardzo polecam. Możesz go zamówić u mnie. Pisz tu rzęsy w płynie, odezwij się w wiadomości prywatnej.